Hejka, w dzisiejszym odcinku chciałbym Wam zaprezentować reklamy rozwalające system jako powrót po dłuższej przerwie. Czy jesteście ciekawi? Zaczynajmy! Okej, więc jako powrót po dłuższej przerwie do reklam rozwalających system na pierwszy ogień idzie nowa reklama pilskiej Castoramy.
W Castoramie mamy takie promocje na farby, że aż chce mi się śpiewać. Więc chodź, pomaluj swój świat, z Castoramą to ci się uda. A kupon pięćdziesiąt złotych dostanie nawet maruda. Więc kup dowolną farbę za kwotę dwustu złotych. I twe ściany będą miały kolor piękny i nowy. Więc wioska kończy się teraz, a my wracamy do pracy. Zapraszamy na zakupy do pilskiej Castoramy.
Daria, co ty tu robisz?
Jak to co? Czyszczę miejsce na bursztynowego słowika.
No, generalnie rzecz biorąc, to to była parodia, więc chodź pomaluj mój świat. Teoretycznie moje pokolenie jest za młode, żeby znać oryginał, ale praktycznie ja go znam, bo kiedy miałem osiem lat, to pamiętam, że śpiewaliśmy karaoke w psychiatryku i na płycie C D była między innymi piosenka Więc chodź pomaluj mój świat. Co prawda oryginał, ale kurde, jeszcze jak miałem pięć lat i nikt nie postawiłby na to, że kiedykolwiek trafię do psychiatryka. Siostra mi śpiewała parodię tej piosenki, no. Byłem w szoku, jak się dowiedziałem, że pilska Castorama nagrała reklamę z tą, z parodią tej piosenki. A w jeszcze większym byłem szoku, jak miałem trudności z tym, żeby ją znaleźć, więc poprosiłem o pomoc tryb A I w Google. No i sztuczna inteligencja przekierunkowała mnie właśnie do linka prowadzącego do tej rolki. Nie musicie dziękować. No ale Japonia wypuściła jeszcze bardziej hardkorową reklamę.
ข้าวเกรียบกุ้งคาบี้ทำจากกุ้งแท้ๆ
Gdy prawda jest tak brutalna, że aż wobec zwierząt okazuje się nieetyczna. No w tym przypadku owoców morza, okej. Sam polubiłem takie jedzenie, mimo że kocham wszystkie zwierzęta, ale ogólnie to jedyny powód, dlaczego ja nie jestem wegetarianinem, to fakt, że mi lekarz nie dał zgody, no. Ale mogło być gorzej. Mogłem mieć złamane serce jak Golden Retriever z następującej reklamy Brixtona.
ขอแนะนำยาง Bridgestone Turanza อี อาร์ หกสิบ ที่มี เอ คิว Donut เนื้อยาง สอง ชั้น เบรกมั่นใจ สอง เท่า
Bridgestone.
Biedny piesek. Przydałby mu się behawiorysta. W sensie, że temu Golden Retrieverowi. Ja rozumiem ale grooming, ale kurde. Ja... Pamiętacie moją kotkę Pysie dwa? Tą, którą ostatnio straciłem? Znaczy, moją ostatnią kicie? Nauczyłem ją chodzenia na smyczy, żeby jej nie skazywać na pewną śmierć. Co ona była Dragon Lee. A w tej reklamie pieska prawie samochód potrącił. Ja pierdolę.
Kolejny dowód na to, że psy i koty są bardzo mądre, ale nie zawsze biorą pod uwagę potencjalne ryzyko. Ja nie wiem, co miał w głowie właściciel Golden Retrievera z tej reklamy, że go puścił luzem tam, gdzie to niebezpieczne. Co z tego, że on jest bardzo mądry, skoro u niego myślenie przyczynowo-skutkowe jest tak samo ograniczone, co u nas autystów? No dobra. Ja... Dobra. Już lepiej będzie, jak wrócimy do reklam Castoramy.
Bazyl! Moja legitymacja!
Z mObywatelem rodzice mają łatwiej. Trzymaj cyfrową legitymację dziecka w swojej aplikacji, a jemu załóż mObywatela w wersji junior.
Tak się dobrze składa, że mamy tysiące starannie dopasowanych produktów, a wśród nich myśliwiec typu X-Wing z ośmioma torpedami protonowymi i robotem nawigacyjnym w komplecie za jedyne pięćset dwadzieścia tysięcy złotych. Castorama. Nikomu nie pozwolimy pobić naszych cen.
Kurwa, aż mi się przypomniało, jak miałem pięć lat i w telewizji jak leciała reklama Castoramy i było hasło reklamowe. Castorama, nikomu nie pozwolimy pobić naszych cen. A ja zawsze takie, a ja je pobiję. Hehe. Nie no, żarty żartami, ale... Japoński rynek chyba pobił rekord w reklamach rozwalających system.
今日のおかずは
シーチキン、シーチキン。シーチキン、シーチキン。
シーチキン、美味しさに平和あり。
Czy tylko mi się ta piosenka skojarzyła z openingiem do misiów? Jeśli wam też, to napiszcie w komentarzu hashtag do misie. Dobra, to już wszystko na dziś. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Pamiętajcie też, aby zostawić łapki w górę i dzwoneczki. Wyślijcie dzisiejszy odcinek do swoich znajomych. Zjedzcie smaczne i zdrowe śniadanie. Pa!